Roblox plus osiemnaście, czyli chodzi o możliwość zobaczenia rozlewu krwi albo picia alkoholu właśnie w tej grze. Ogólnie to Roblox przyciąga głównie osoby młodsze, jednak chce iść o krok do przodu i dotrzeć do starszej widowni. Będzie to tylko dostępne w momencie, kiedy prześlecie swoje zdjęcie dowodu oraz selfie, o które zostaniecie poproszeni, aby na pewno upewnić się, że macie skończone osiemnaście lat. Na szczęście nie zostaną tam dodane rzeczy niecenzuralne od osiemnastego roku ze względu na regulamin. Głównie to chodzi o zarobki, aby je zwiększyć, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku deweloperzy weszli na giełdę i chcą zwiększyć na niej zarobki, dlatego o wiele częściej w Robloxie macie reklamy.
To poczekam jeszcze osiem lat na to.
Minecraft plus osiemnaście, czyli chodzi o minecraftowych youtuberów za granicą. Ogólnie to w ostatnim czasie pojawiła się ogromna nagonka na zagranicznych twórców, którzy tworzą swój content niby dla dzieci. Głównie został poruszony temat miniaturek, który bardzo podkreślają kobiece walory i robią to w sposób nieetyczny, który jest po prostu obrzydliwy. W Polsce również pojawił się ten kłopot z kanałem Vito, jednak bądźmy szczerzy, że to, co robił Vito, nie jest tak chore jak zagraniczni twórcy, którzy robią to już obrzydliwie. Do tego nie można zapomnieć o modach, jakie są robione do Minecrafta i normalnie da się pobrać moda, który wprowadza do gry wszystko plus osiemnaście, co również jest nieodpowiednie jak na grę dla dzieci.
Ach, te miniaturki.
TikToki plus osiemnaście, czyli chodzi o dziwne TikToki. Ogólnie na TikToku na pewno nieraz natknęliście się na przesuwane zdjęcia, podczas których nagle było nieodpowiednie zdjęcie. Jednak to nie taki jedyny przypadek, bo możecie znaleźć masę TikToków, gdzie na przykład dziewczyna karmi swoje dziecko przy użyciu swojego argumentu, albo różne TikToki, gdzie dosłownie cała dziewczyna jest w samym stroju kąpielowym i im wszystko widać. Nawet był taki trend, że dziewczyna niby próbowała zdjąć ubranie i nagle na ułamek sekundy była cała widoczna. Dla mnie to wszystko jest chore, ile takich lasek istnieje na świecie i jestem ciekaw, czy kiedyś mogła taka minąć mnie w sklepie.
Ja chyba to wolę zostawić dla swojego męża.
YouTube plus osiemnaście, czyli chodzi o filmy, które możecie znaleźć na YouTubie. Ogólnie to wpisując na YouTubie coś typu golenie miejsc intymnych, wyskoczą wam filmy, które są niecenzuralne, choć że na YouTubie nie powinny się one znaleźć. Jest to spowodowane tym, że niby są to poradniki, jednak nie każdy wygląda tak, jak powinien, niektóre są mocniejsze niż poradniki. Oczywiście mają one nałożone plus osiemnaście na film, jednak na miniaturce wyskoczy wam na spokojnie rzeczy, które nie powinny się znajdować na tej stronie. YouTube w sumie nic zbytnio z tym nie zrobi i trochę mi to przypomina, jak było i nadal czasem jest na TikToku, że jak mieliście przesuwane zdjęcia, to na przykład losowo na dwudziestym mieliście niecenzuralną rzecz, a nie była w ogóle zakryta.
Wolę YouTube Kids.
TikToki plus osiemnaście, czyli rzecz, która pojawia się bardzo często na TikToku. Ogólnie od niedawna dostaję spam TikToków, które możemy przewijać w prawą stronę i w losowym momencie na niektórych pojawiają mi się zdjęcia zawierające odkrytą część ciała mężczyzn lub kobiet. Dla mnie jest to dosyć zabawne, ponieważ tak wielka platforma jak TikTok nie umie załatać według mnie tak prostego błędu. Wydaje mi się, że do tygodnia albo paru dni wszystko się już naprawi i nie będzie takich TikToków. Jednak sama sytuacja, która się dzieje, jest dosyć śmieszna i dziwna, jak na to, że większość community TikToka to dzieci.
Sami Jesteś dzieciak.
N N N, czyli challenge dla mężczyzn polegający na nierobieniu sobie dobrze przez cały listopad. Ogólnie wielu moich znajomych podjęło się tego wyzwania. Jednak z tego co wiem, jest ono po prostu niezdrowe i nie powinno się praktykować tych wszystkich N N N i tym podobnych. W sumie jest to lekki trend, ponieważ wiele osób nagrywało z tym TikToki i w sumie nadal je nagrywa. Samo wyzwanie dla mnie jest średnim pomysłem, ale dopiero od momentu, gdy usłyszałem o jego skutkach, które mogą potem wynikać. Jednak jeżeli ktoś chce się tego podjąć i uda mu się wytrzymać cały miesiąc, to zasługuje na szacunek, bo na pewno nie każdy by tyle wytrzymał.
O czym on gada?
Netflix and chill, czyli w znaczeniu dosłownym Netflix i relaks. Ogólnie głównie tego stwierdzenia używają ludzie młodzi w wieku na przykład siedemnastu lat i nie polega ono do końca do wspólnego oglądania filmów, jak moglibyście założyć. Wiele osób młodszych może się pomylić i zrozumieć to jako zwykłą propozycję pooglądania razem filmów, jednak jest to bardziej pretekst, aby się spotkać i na początku razem możecie oglądać ten film, jednak głównym jego zamiarem jest to, abyście odbyli stosunek. Jest to dosyć popularne teraz na różnych portalach do poznawania dziewczyn, jak na przykład Tinder, i myślę, że dosłownie każda dwudziestolatka dostała chociaż raz na poważnie propozycję Netflix and chill.
Ja wolę YouTube and chill przy filmach nieśmiesznego.
F W B, czyli po angielsku Friends with Benefits. Ogólnie polega to na tym, że znajdujecie sobie drugą osobę, z którą nie wchodzicie w związek, a robicie wszystko, co robi się w związku. Całość ma polegać po prostu na sprawianiu sobie przyjemności, nie czując niczego do siebie nawzajem. Czyli na przykład z taką osobą się całujecie, przytulacie długo albo robicie inne rzeczy. Oczywiście o takich relacjach nikomu nie mówicie, chyba że chcecie zaszpanować swoim znajomym. Całość jest według mnie bez sensu, bo właśnie całowanie oraz inne rzeczy bardzo mi się kojarzą z uczuciami, a nie z pustymi pocałunkami i zazwyczaj kończy się taka relacja na tym, że jedna z osób się zakochuje, no a druga chciała tylko przyjemności, więc oddala się od niej.
Nie mam nawet z kim.
Nagranie Fagaty, czyli chodzi o kłótnię między Fagatą a Natanem Marconiem. Ogólnie Natan wspomniał o nagraniach Fagaty, że każdy z jej okolicy ją zaliczył. Fagata na to odpowiedziała, mówiąc, że stworzyła Natana i że dziewięćdziesiąt procent rzeczy, które on mówi, to nawet nie uważa i w sumie to tyle. O samych nagraniach Fagaty było głośno już przed jej OnlyFansem i ludzie myśleli, że jest to akcja promocyjna, jednak znów Marcoń wytknął ten motyw. Co do samych nagrań to jeszcze one nie wypłynęły, więc nie jest to potwierdzone info i na przykład na filmie mogła być nie do końca widoczna jej twarz, przez co Natan pomyślał, że to ona, ale na sam rozwój akcji musimy jeszcze poczekać i zobaczymy z czasem, czy wyjdą te nagrania.
Ja bym wolał ich nie widzieć.
Zboczone miniaturki, czyli chodzi mi o zagraniczne miniaturki z przykładowo Minecrafta. Ostatnio po tym jak było głośno o tym, że polscy minecraftowi youtuberzy robili nieodpowiednie miniaturki do widowni, zauważyłem, że za granicą jest o wiele gorzej. Przykładowo wchodząc w zakładkę gry na YouTube możecie zauważyć transmisję na żywo. Są tam mega zboczone miniaturki i trochę nie rozumiem, dlaczego YouTube na to pozwala. Jako pierwszy live pojawiło mi się, jak skin Alex wystawia wielki tyłek w stronę Steve'a, który ma otwartą buzię i wielkie oczy. Oczywiście jest tego o wiele więcej i są na przykład dwa skiny minecraftowe, które dotykają się tyłkami. Jest to według mnie mega nieodpowiednie, aby docierać do dzieci właśnie w taki sposób.
E tam, ja nie narzekam.
F F F, czyli dosłownie jeden do jeden, to samo co N N N, ale zamiast dla chłopców to jest skierowane do dziewczyn. Ma ono trwać przez cały luty, znowu polega na braku sprawiania sobie przyjemności. Na temat samego wyzwania się już wypowiadałem, że jest ono negatywne i dalej to podtrzymuję. W sumie zabawne jest to, że powstaje tyle tych wyzwań związanych z tymi czynnościami.
Bo mamy już N N N, D D D i teraz F F F. Szczerze mnie to trochę dziwi, że ten temat jest aż tak popularny, bo w sumie powstała masa TikToków na temat N N N, a potem jakoś powstały kolejne na temat D D D, F F F i na pewno jakieś jeszcze powstaną albo już istnieją.
O, to nie dla mnie.
J J J, czyli kolejna rzecz typu D D D, N N N czy F F F. Ogólnie jest ona skierowana do płci męskiej i polega na tym, że robicie to codziennie w styczniu. Do tego jeżeli jest wam zbyt łatwo, to waszym zadaniem jest zrobienie tego, ile się da, każdego dnia i aż do końca stycznia. Samo zadanie jak inne jest głupie i bardzo niezdrowe dla naszego organizmu, lecz jest o nim dosyć głośno i na pewno nie jedna osoba podjęła się tego wyzwania. Ja sam nie czaję, skąd się to nagle wzięło i mówię tutaj o tych wszystkich D D D, N N N i tak dalej, bo dowiedziałem się o nich całkowicie przypadkiem. Na szczęście nie znalazłem niczego innego i chyba istnieją tylko te cztery terminy skierowane właśnie z tymi czynnościami.
Daleko do stycznia.
D D D, czyli coś na podobie N N N. Ogólnie, jak dobrze wiecie, N N N polegał na tym, aby wstrzymywać się od używania. Jednak D D D jest totalnym przeciwieństwem N N N i został również wymyślony przez internet. Polega on na tym, że jeżeli macie pierwszego grudnia, to musicie to zrobić raz, a jeżeli macie dwudziestego ósmego grudnia, to musicie to zrobić aż dwadzieścia osiem razy. To jest totalnie chore. Może to doprowadzić do uzależnienia, jednak nie ma co się dziwić, jeżeli dwudziestego siódmego grudnia musimy to robić dwadzieścia siedem razy, potem dwudziestego ósmego grudnia dwadzieścia osiem razy, a potem dwudziestego dziewiątego grudnia aż dwadzieścia dziewięć razy. Dla mnie jest to mega dziwne, że internet wymyśla takie głupie challenge i bardzo tego nie rozumiem.
W końcu wyzwanie dla mnie!
P P P, czyli kobiecy odpowiednik D D D i robi się go w październiku. Ogólnie mogliście o tym nie słyszeć, bo jest to mniej popularny skrót od tych wszystkich F F F, D D D, N N N i tak dalej. Polega on na tym samym, co chłopcy obchodzą w grudniu, czyli że codziennie musicie robić tą czynność, ale zwiększać ją z ilością dni w kalendarzu. Przykładowo dwudziestego października dziewczyny mają to zrobić dwadzieścia razy, a trzeciego października tylko trzy. To jest pewnie mało wykonalne, ale na tym polega ten głupi challenge i trwa on do końca października, czyli do trzydziestego pierwszego. Jestem ciekaw, czy jakakolwiek dziewczyna podjęłaby się tego wyzwania i czy udałoby się jej to zrobić, ale wydaje mi się, że jest to po prostu niewykonalne, tak samo jak dla chłopaków D D D.
Głupi pomysł!
M M M, czyli kolejna rzecz jak N N N, D D D i tak dalej. Ogólnie w skrócie polega ona na tym, co D D D, ale jest to przeznaczone dla dziewczyn. Samo D D D było przeznaczone dla chłopaków w grudniu i oznaczało to, że jeżeli macie pierwszego grudnia, to robicie to raz, a jak macie piętnastego grudnia, to robicie to piętnaście razy. A M M M jest dokładnie tym samym, tyle że nie robią tego chłopcy, a dziewczyny. Do tego challenge'u mogą podejść tylko zwyciężczynie F F F, które polegają na tym, że dziewczyny nie mogły sobie sprawić przyjemności. Sam challenge jest przeznaczony na marzec i nie pytajcie mnie dlaczego jest tego aż tyle, bo sam tego nie widziałem, ale szukając w internecie znalazłem właśnie M M M.
Ja tego nie wygram.
Zboczone TikToki, czyli chodzi o niecenzuralne TikToki. Ogólnie to znów pojawiła się masa osób, które dodają rzeczy na TikToka, które nie powinny się na nim znajdować. Cały trik polega na tym, aby dodać przykładowo dwadzieścia przesuwanych zdjęć jako swojego TikToka i na przykład na trzynastym zamieścić zdjęcie kobiety bez ubrań. Jest to dosyć mądry trik, ponieważ z jakiegoś powodu TikTok tego nie szczytuje zdjęcia i nie wiadomo czemu tego nie banuje. Jednak w ostatnim czasie TikTok się ogarnął i zaczął usuwać te TikToki, które nie powinny znajdować się na tej aplikacji. Jestem ciekaw, czy taka sytuacja znowu się powtórzy, ponieważ około rok temu też o tym nagrywałem.
Mi tam pasuje.
K K K, czyli kolejny skrót związany z tymi czynnościami. Ogólnie jest on dosyć prosty i oznacza po prostu kino, kolacja, a potem robienie tej czynności z kobietą. Poza tym może oznaczać organizację rasistowską, ale to pomińmy i raczej skupimy się na tej pierwszej opcji. Jeżeli jesteście starsi, to na pewno nieraz usłyszeliście o tym, że robi się, jeżeli to można nazwać taktyką, to to, że zapraszacie dziewczynę na kino, potem kolację, a potem na sam koniec do siebie i właśnie wtedy używacie tego skrótu, jeżeli ktoś z waszych znajomych by się zapytał, co dalej robiliście z tą dziewczyną. Ja sam nie znam osoby, która kiedykolwiek mi tak powiedziała, lepiej jednak znać więcej skrótów niż mniej, choć że mogą być one rzadko używane.
Ja wolę literki B B B.